Pewnie nie spodziewaliście się, że zaczniemy tę grę i ten filmik od siedzenia w budzie dla psa. Siemaneczko, z tej strony Józefo Fefo. W dzisiejszym odcinku będziemy wchodzić do tego pokoju, czyli dla minigierki Hello Neighbor Alpha numer 4. Ale zanim tam wejdziemy, to zasubskrybujcie ten kanał, łapeczkę w górę dajcie, a my wchodzimy. Czemu nie mam mojego karabina Co to? <laughs> Czemu nie mam mojego karabina szturmowego? Co tam szepczecie? Na kamerę włazimy? Chyba tak. Nie, nie wchodzimy. <laughs> Przestraszyłem się. Na budzik chyba trzeba wejść. Też nie. No to może na karton. O, fajerwerki z alfy numer 2. Nie zrzucajcie na mnie nic. Dobra. Coś tutaj się idzie. I to jest podobno... Przestańcie, dobra? <laughs> To jest podobno minigierka z podwójnym skokiem. Ale jakoś wciskam nawet 4 razy spację, nic to nie da. Yep. Nie, nic, nic, kompletnie nic. Yep. Ło. Co za odgłos? Czy my musimy wskoczyć na te sardynki? Chyba nie, bo ich tam najpierw nie było. Na klamkę? Yep. Chyba nie. Jeszcze spróbujemy na tą półkę. Wow. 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 Chyba na te książki trzeba skoczyć. Na sok wskakujemy. A, bo to na te sardynki trzeba wskoczyć. Sherlock Józef. Chyba tam nie. Chyba nie. Chyba tam się właśnie nie wchodzi, ale jeszcze drugi raz spróbujmy, no bo wiadomo, czasami coś się zdarza. Dobra, chyba nie jednak. Chyba jednak trzeba na radyjko wejść. Chociaż w sumie i tak co nam to da, nic nam to nie da. O, teraz to my możemy strącać kubki, jak oni. Jeszcze coś ma coś z tym w związku? Jeszcze masz tam. Wow! A, okej! Czyli po prostu musieliśmy jakby narzucić to na to. Tylko teraz jakby... Ej, jak my tam wejdziemy? O, dobra, jest, jest. Dobrze? Chyba dobrze.
Na tą półkę czy na tą półkę? Dobra, na tą półkę włożymy. Uuu, nie wiedziałem, że Janusz ma taki stylowy kapelusz. Nie bez powodu tu belkę dali, ale ja idę tędy, bo ufam. No bo może tak po prostu dali, żeby nas pomylić. Tutaj skakujemy. O, już jakiś etap zrobiliśmy. Albo i nie. Dobra. Skakujemy na tamtą deskę. Teraz tak. Teraz chyba tu trzeba skoczyć. Pyk! O, jest! Jest! Chyba nam się... Tylko teraz jakby... Co my zrobimy? Dobra, wejdę już tam jeszcze raz. Jest jakiś toster. Czy można wejść do tego tostera? Chyba nie można. No właśnie, nie można. <laughs> Co ja właśnie zrobiłem? Chyba na... Dobra, na tą półkę nie wchodzimy, bo i tak wiadomo, gdzie się poślizgniemy. Dobra, na to pójdziemy. Tam jest jakaś ten... Wajcha. Co nam to dało? Chyba nic. Wow! Czyli co? A, dobra, dobra, bo to jest takie fejkowe jakby. Teraz tak. Wchodzimy jeszcze raz. Może to gdzieś nas dalej odbija, jak my to włączyliśmy. I... Uuu, jest! Udało się! Uuu, udało się, jest! Na chipsy. No, nawet teraz coś doświadczyłem, że chyba jednak to da się przejść. Klocki można wziąć. Można wziąć, jest! A, okej, naszego karabina szturmowego chyba nie ma. Jakby co zabierzemy. Skakujemy na sardynki, chociaż to na pewno nie jest bez powodu, ale na pewno by tego nie dali bez powodu. Nie bez powodu. Tutaj wskakujemy i zacięliśmy się. <laughs> Dobra, no to co? Czekajcie. Mogę to na ścianę rzucić? Yep. No i właśnie. Tak to jest. Yep. Jest, udało się. Wezmę dwie kolejne. Dobra. Wskakujemy na samolocik. Ej! Lecimy!
Dobra. Ja jednak się przesiadam. Trzeba jakby o tak. I tak. I lecimy. Co to za... Już jaki... Ten cień nie wróży dobremu. Coś z nim jest złego. Ale dobra, idziemy. I co, na radyjko czy na telefonik? Chyba na telefonik. Halo, Janusz. Halo. A to? Na świecę? Nie, bo w sumie my chyba stracimy HP. No chociaż wątpię, że tu w tej grze są jakieś HP. Wow. A, bo my mamy tak wejść. No i co w sumie? No i nic, chyba... A nie! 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 Lotko moja. Jesteś moim jedynym ratunkiem. Dobra. I chyba to tak trzeba zrobić. Czekaj. Op! Czekajcie. Jakiś na tą lotkę w ogóle wejdę? Wejdę, dobra. Tak. Nie! Dobra, mam ostatnią lotkę. Nie no, bo ja tak za wysoko daję i tak ja bez tego nie przetrwam. Jakbym stracił tą lotkę, to bym musiał iść po kolejną. Nie! A! Jest! Udało się! Dobra, na poduszkę? Do śmietnika? Nie, tutaj. I to jest... Jakby w sumie co mam zrobić? Tutaj? No nie, no na poduszki to nie. Dobrze, zaryzykujmy, polecimy tam na sam dół. Wrócimy, widzę, wrócimy. O! Spacja. Co? Co? I teraz tak, i szliśmy tędy, tędy, tu, siup, ciu, tu, tędy, pyk. Do tostera, z tostera... Dobra, nieważne, nieważne. I wyjdźmy po prostu, wyjdźmy. Jeśli ktoś za tymi drzwiami będzie... W ogóle czemu jest ciemno? Było jasno, jak wychodziłem, jak wchodziłem. Tam coś w ogóle dało? Chyba nie. No właśnie. Chyba nie. Dało! Podwójny skok dało!
Czyli dwa razy spacja teraz, czekajcie. Tak! Janusz, muszę się dostać do twojej piwnicy. A Janusz, zabiję cię. Zabiję cię, Janusz. Dobra, nara. A. Kurde, bo on tam postawił pułapkę. I teraz mam pomysł. Wybijemy u niego okno. Ej, Janusz, ty nigdy... Ja tam do twojego domu nigdy nie wejdę. Czemu on tak się gapi jakby? No przynajmniej mamy podwójny skok. Możemy wreszcie skoczyć na samochodzik. Yep. Dobra, w ogóle zobaczmy ten domek od... Uuu, telefon, którego nawet nie mogę wziąć. A tak bym zadzwonił do Janusza. Dobra, to gdzieś. Jest! Zostaw! Nie Janusz, nie wolno. Ile wiader w ogóle, po co? Nar. Dobrze, że on po tej drabinie nie może się dostać. Uff, dobrze. I wejdźmy teraz na ten wiatrak. Bo tak sobie doświadczyłem, jak oglądałam mój poprzedni odcinek, że skoro włączyłem jakiś mechanizm, to może wyłączyłem ten wiatrak. No chyba wyłączyłam jakiś mechanizm. Ja już sam nie pamiętam. Wejdźmy tam. Jakby to zostawiliśmy tam to wszystko. Tam te rzeczy, o te. Yep. Dobra, jest! Jest! Ach. No jakby ona nie działa, ale i tak ona może chodzić. Mam zielony klucz! <laughs> Zielony klucz mam! Zielony klucz mam, zielony kluczyk mam, kluczyk mam, kluczyk mam! <laughs> Biorę te pociągi, tylko teraz... <laughs> Biorę te pociągi, biorę te rzeczy. Tylko teraz pytanie, do czego by pasował zielony klucz? <clears throat> O to jest pytanie. No i teraz to podwójny skok, a nie tam. Nara! Mógł wyjść drzwiami albo rozbitym oknem, ale musisz się popisać przed moją widownią. Jak zwykle, Janusz. Stań się do swojego domu. Także to by było na koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że zasubskrybowaliście ten kanał. Dajcie łapeczkę w górę. Janusz, stań się do twojej piwnicy. Stań się do twojej piwnicy. Choćby nie wiem co. Cześć! A tak w ogóle w następnym odcinku odkryjemy, do czego pasuje nowy klucz.